Na lubańskim rynku odbyła się czwarta już edycja Festiwalu Kultury Romskiej pod tytułem Cygański Tabor. Do udziału w tegorocznej imprezie zaproszono zespoły Kałajaka z Lubania, Łaciba z Przemkowa, Cygański Tabor z Ciechocinka oraz trzon cygańskiego zespołu pieśni i tańca Roma z Włocławka.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że pomimo nie najlepszej pogody, nie najlepszej aury zgromadziliśmy się tutaj na lubańskim rynku, aby, mam nadzieję, z przyjemnością wysłuchać tego, co brać romska nie tylko z Lubania, ale przede wszystkim z Lubania dzisiaj dla nas przygotowała. Szanowni Państwo, społeczność romska na stałe wkomponowała się już w naszą lokalną społeczność miasta Lubania. Nie zawsze był to proces łatwy. Nie zawsze był to proces łatwy i dla nas, i dla samej społeczności romskiej. Przypomnijmy, że poprzedni system, generalnie rzecz biorąc, próbował zbierać wszystkich w jedną kupę, nakładać pewne takie jednolite elementy, a społeczność romska miała swój koloryt, miała swoje tradycje, a przede wszystkim to, co śpiewała swego czasu Maryla Rodowicz. Te cygańskie tabory przechodziły z jednego miejsca do drugiego i w ten sposób ta społeczność żyła. Musiała się jednak poddać pewnej woli, pewnym naciskom politycznym ze strony ówczesnych władz. Niemniej jednak nie straciła swojego kolorytu i z tego należy się cieszyć. Dziś, mam nadzieję, będziemy mogli podziwiać to, co Państwo dla nas przygotowali, choć jeszcze raz przywołuję tutaj tekst pani Maryli Rodowicz. Dziś prawdziwych Cyganów już nie ma, tak śpiewała swego czasu Maryla Rodowicz, a później w dalszej części tej piosenki, że dawne życie odeszło w dal. Być może jest to prawda, być może już nasi Romowie nie jeżdżą w taborze cygańskim od jednego miejsca do drugiego, ale została wspaniała kuchnia, została wspaniała kultura, wspaniałe kolorowe stroje i mam nadzieję, że właśnie dzisiejsze występy przypomną nam, jak Romowie żyli, żyją i żyć będą na co dzień, jak potrafią się wspaniale bawić.
Niezwykle wysoki poziom artystyczny wykonawców, porywająca muzyka i kolorowe stroje sprawiły, że lubański rynek, mimo padającego deszczu, pękał w przysłowiowych szwach. Wszyscy, nie bacząc na pogodę, bawili się znakomicie.
Niezwykle miło mi, że dzisiaj po raz kolejny mogliśmy nawiązać do tradycji i zorganizować Festiwal Kultury Romskiej. Cieszę się tym bardziej, że lubańscy Romowie jako społeczność, mam nadzieję, są już częścią integralną naszej lokalnej społeczności lubańskiej. Nie tylko integralną częścią tej społeczności kulturalnej, ale również coraz bardziej w nich jakby wzrasta świadomość tego, że nie tylko można wymagać od władz, ale również od samego siebie, czego mieliśmy ewidentny przykład przy wyborach, gdzie dwóch kandydatów tej społeczności starało się o mandat radnego. Na razie bez powodzenia, ale myślę, że w przyszłości, w kolejnych wyborach ta ich obecność na listach poszczególnych komitetów się wzmocni. Cieszę się również z tego powodu, że możemy po raz kolejny pokazać tą kulturę, jaką ona jest, czyli barwne stroje, wesołe najczęściej piosenki. Czasami mam wrażenie, że zapominamy, iż ta społeczność potrafi być właśnie taka wspaniała, tak wspaniale bawiąca się jak dzisiaj. Nie zawsze te docieranie się naszej, powiedziałbym, polskiej nacji z nacją romską jest no, takie grzeczne, ale dziś pokazujemy, że jesteśmy jednością i że nasi Romowie to tak naprawdę już część naszej lokalnej społeczności.
Lubańscy Romowie cieszą się, że mogą swoją kulturę zaprezentować mieszkańcom Lubania.
Jesteśmy organizatorem przy Stowarzyszeniu Romów w Lubaniu i współdziałamy z panem dyrektorem Domu Kultury. I tak powstał festiwal. I dzisiaj się odbywa, tylko że pogoda nie za bardzo, ale wszystko jest okej.
No jest fajny, no. Kiedyś to było inaczej, nie? Teraz trochę też inaczej. Mieliśmy zespół taki cygańsko-bitowy, Kałejaka. No a powstał teraz folklor cygański. No jakoś tak ciułamy przy Domu Kultury. No. Zobaczymy, co będzie dalej. W każdym razie będziemy się starać, żeby było lepiej, nie? No, mamy nadzieję, że powinno być lepiej, no. Warunki są, jakie są, no nie jest źle. Także jak to podtrzymujemy tą tradycję cygańską.
W trakcie koncertu organizatorzy serwowali również w ramach degustacji cygańskie dania przygotowywane w oparciu o autentyczne receptury, a były to cygański bigos i gulasz. Jednak najwięcej było dobrej romskiej muzyki.
Kolejny cygański tabor zawita do Lubania już za rok.